Witam moi drodzy. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o niezwykłym zielu, jakim jest jemioła pospolita, Viscum album. Postaram się powiedzieć w takim telegraficznym skrócie, jakie jemioła posiada właściwości i mam nadzieję, że przyda się to Wam w takim naszym codziennym życiu, ponieważ to niezwykłe, wręcz magiczne ziele, już znane od wieków, jest doskonałym remedium na wiele chorób cywilizacyjnych, czyli chorób, z którymi teraz się zmagamy. Kiedy trzeba zbierać jemiołę? Jak widzicie, tutaj nade mną wisi już prawie ususzona, ponieważ najlepszym czasem dla jemioły, ona wtedy wykazuje właściwości lecznicze, jest od początku października do połowy grudnia i później marzec i kwiecień. Jemioła rośnie na różnych drzewach, aczkolwiek jak możemy to zaobserwować, natomiast najbardziej taka wykazująca te właściwości lecznicze, najlepsza dla naszego zdrowia jest z topoli i z dębu, ale również można pozyskiwać ją z drzew owocowych, z drzew iglastych, również ma takie właściwości lecznicze, może nieco słabsze. Słuchajcie, żeby powiedzieć o jemiole, to warto może podzielić to na takie bloki tematyczne, jeśli chodzi o właściwości, ponieważ znajduje ona zastosowanie przy leczeniu zarówno chorób metabolicznych, jak i hormonalnych, jak i układu krążenia, jak i jest doskonała dla kobiet, więc żeby to tak lekko poukładać, to opowiem po kolei o tych właściwościach i wpływie na poszczególne obiegi czynnościowe naszego organizmu. Aha, i jeszcze jedno, ponieważ wiele osób uważa, że jemioła jest toksyczna. Nie jest to prawdą, jeśli chodzi o liście i łodygi. One nie są absolutnie toksyczne, należy je suszyć i pić, bądź wyciskać z nich świeży sok. Natomiast jest prawdą, że toksyczne są te białe, piękne kuleczki, w które tak obfituje na Boże Narodzenie. Natomiast one nie są na pewno bezużyteczne. Dlaczego? Jeśli zmieszamy te kulki ze smalcem, robimy doskonałą maść na bardzo głębokie odmrożenia. Zupełnie leczy odmrożone miejsca, skóra wraca do pierwotnego stanu i jest zdrowa, także możemy również te kulki zastosować, czyli kulki, czyli owoce jemioły zastosować do leczenia odmrożeń. Natomiast rzeczywiście nie wolno ich spożywać, trzeba uważać szczególnie, żeby dzieci ich nie zjadały, ponieważ doustnie, do wewnątrz są trujące.
Jeśli chodzi o właściwości jemioły, tak jak powiedziałam wcześniej, możemy podzielić ją na kilka grup oddziaływania. W pierwszej kolejności chciałam powiedzieć na niezwykłe, mocne oddziaływanie na gruczoły, które kształtują naszą przemianę materii. Zatem można powiedzieć, że ma ogromny, bardzo dobry wpływ na trzustkę i wręcz poprawia wyniki i powoduje, że można wręcz usunąć przyczyny cukrzycy. Jeśli ktoś cierpi na choroby metaboliczne, które są związane przede wszystkim właśnie z przemianą materii, powinien często i przez długi czas pić właśnie herbatkę z jemioły. Przywraca również homeostazę hormonalną. O tym powiem jakby na końcu, ponieważ ta równowaga hormonalna poprawia się po pierwotnym oddziaływaniu jemioły na układ krążenia. No i właśnie teraz, co z tym układem krążenia? Szanowni Państwo, jemioła jest doskonałym, doskonałym remedium na wszelkie choroby sercowe, również związane z ciśnieniem. No wiemy, że to są choroby cywilizacyjne. Bardzo wzmacnia mięsień sercowy i możemy powiedzieć, że tak, jest doskonała przeciwko zwapnieniu tętnic. Bardzo ważna informacja, zapobiega udarom mózgu. Jeśli już taki udar wystąpi, picie herbatki z jemioły powoduje pierwotne przywrócenie funkcji mózgu i takiej dobrej kondycji mózgu. Hamuje krwawienia, zarówno zewnętrzne, takie krwawienia z nosa, jak i wewnętrzne, które są związane z różnymi chorobami, czyli krwawienia płucne, krwawienia z jelit. Jest doskonałym środkiem nasercowym, który poprawia nasze krążenie. I teraz uwaga, jemioła pita przez kilka miesięcy absolutnie reguluje ciśnienie krwi. Reguluje w ten sposób, że zarówno obniża zbyt wysokie ciśnienie krwi, zbyt wysokie tętno, jak i podwyższa zbyt niskie ciśnienie krwi. A zatem działa w dwie strony i doprowadza pod tym względem układ czynnościowy krążenia do pełnej homeostazy.
Eliminuje wszelkie skutki związane ze zbyt wysokim ciśnieniem, takie jak uderzenia krwi do głowy, jak zawroty głowy, jak szumy uszne, zaburzenia widzenia, więc również widzimy, że w tych dysfunkcjach, które sprawiają nam pewien dyskomfort, a jest on związany z za wysokim ciśnieniem krwi, również tutaj jemioła przychodzi nam z pomocą. Zapobiega wszelkim uszkodzeniom serca. Jest świetnym remedium na wszelkie dysfunkcje układu krążenia i to jest taka jej główna rola. Poprzez poprawę krążenia jest szczególnie polecana, albo może dzięki poprawie układu krążenia jest szczególnie polecana kobietom, ponieważ normuje krążenie krwi, to jednocześnie usuwa wszelkie zaburzenia, które są związane z funkcjonowaniem macicy. Również jest rewelacyjna, jeśli chodzi o regulację cyklu miesiączkowego, szczególnie jeśli mamy do czynienia z nadmiernym krwawieniem. Poza tym jest również, gdy są powtórne krwawienia podczas połogu, również jemioła przychodzi nam z pomocą, aby ten stan znormalizować. Niezwykle przydatna jest dla kobiet podczas menopauzy, ponieważ picie herbatki z jemioły zupełnie usuwa wszelki dyskomfort związany ze stanem menopauzy, z okresem menopauzy, a to dlatego, że właśnie reguluje tę gospodarkę hormonalną, o której powiedziałam na początku. Likwiduje kołatanie serca, likwiduje często skurcze, uderzenia gorąca, wrażenie czy uczucie takiego niepokoju i duszności. To wszystko herbatka z jemioły nam w zasadzie usuwa. Takie dla mnie wielka guru, jeśli chodzi o ziołolecznictwo, o fitoterapię, Maria Treben, twierdzi też, że jemioła również przychodzi z pomocą, jeśli mamy do czynienia z bezpłodnością. Picie soku z jemioły powoduje, że ta bezpłodność zanika i kobieta jest absolutnie zdolna do zajścia w ciążę. Niezwykłe właściwości jemioły znalazły też potwierdzenie w zasadzie, że ona pomaga w leczeniu chorób nowotworowych. Wręcz dlatego, że ma takie działanie oczyszczające, to zapobiega nowotworom, picie herbaty z jemioły zapobiega nowotworom, a kiedy już taki nowotwór niestety nas dotknie, picie herbaty z jemioły bądź wlewy z jemioły bardzo pomagają we wzmocnieniu zdrowych komórek, zdrowych tkanek i są bardzo dużym wsparciem przy rekonwalescencji. Więc mam nadzieję, że w tym może nie za krótkim, ale nie jestem specjalistką od filmików, niemniej jednak mam nadzieję, że dosłuchaliście do końca i zrozumieliście moją intencję, ponieważ bardzo, bardzo bym chciała, żeby ludzie korzystali w jak największym stopniu z tych cudownych darów natury. Jemioła niewątpliwie takim darem jest i możemy ją wykorzystywać, jak już powiedziałam, na bardzo różne sposoby. I co ważne, ona naprawdę przynosi efekty. Znam przypadki, gdzie wlewy z jemioły właśnie niezwykle pomagają utrzymać dobrą kondycję i homeostazę organizmu w chorobie nowotworowej, kiedy było możliwe po kilku miesiącach odstawienie tabletek na nadciśnienie, ponieważ właśnie jemioła bardzo pomogła, kiedy odsuwają się w niepamięć dyskomfort związany z wszystkimi objawami menopauzy. Także bardzo polecam. Jeszcze zostało kilka dni kwietnia, więc możecie tę jemiołę zerwać. Natomiast jeśli by się nie udało, to jest ona dostępna w zasadzie we wszystkich sklepach zielarskich ze zdrową żywnością. Pamiętajcie, żeby wybierać jemiołę czy każde zioło inne ekologiczne, żeby nie było obciążone pestycydami czy innymi toksynami. Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że skorzystacie. Pa, pa!